Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Stilj0. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z The Division. Dzisiaj rozpoczynamy cykl misji ratowania Michaela Dufrane'a, odnalezienia go. Robimy tę misję z ekipą. Jest dzisiaj ze mną Kamil, standardowo. Jak zazwyczaj Kamil dzisiaj nam pomoże w Nowym Jorku. Siemka, Kamil.
No siemanko, siemanko, witam wszystkich.
O, jo, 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 jest prawilna mordeczka, pomachała pięknie. Także co, Kamil, ratujemy tego Michaela Dufrane'a.
Dokładnie.
Mamy pierwszą część tej misji, lecimy chyba z tematem.
Tak. Tak, dzisiaj zobaczymy, jak nam tam pójdzie z tą misją. Tam jest, zdaje się, kilka części chyba, tak? To jest chyba część pierwsza, tak? Dokładnie pamiętam?
Dokładnie, dokładnie, tak. Dokładnie, to jest część pierwsza.
Tak.
Zobaczymy, ile będzie w ogóle części, czy podzielimy to na dwie części w ogóle odcinek, odcinkowo, czy nie.
Mhm.
Także zobaczymy.
No zobaczymy. Mam nadzieję, może damy radę. Zobaczymy, jak będzie, chociaż dzisiaj jest nas dwóch.
Tak.
Także <laughs> w lekkim, powiedzmy, osłabieniu w drużynie.
Znaczy,
Ale myślę, że damy.
wydaje mi się, że bardziej standardowa opcja. Wydaje mi się, bo na razie jeden odcinek we trójkę nagraliśmy.
No, większość tak, większość to prawda, żeśmy robili, no mamy wrogów. Większość żeśmy robili we dwójkę, także myślę, że damy sobie radę. Ja w ogóle sobie broń zmieniłem.
No właśnie też będę musiał, zapomniałem sobie zmienić broń właśnie. A mam chyba lepszą.
W sumie na testy ją wziąłem, bo tą poprzednią jeszcze mam, także jak mi się ta nie podobała, tak to mam.
No wszyscy leżą, nice.
Dobra. Tu coś wypadło z tego.
Dwie zielone rzeczy aż mi wypadły.
A, mi też coś wypadło.
Szaleństwo.
No, tu jest jakieś słabe coś. No nie podniosłem chyba, nie wiem, czy nie jakieś ammo albo coś. Jakaś broń.
W ogóle warto przypomnieć, że perspektywa Kamila będzie na jego kanale. Także zapraszam na jego kanał na YouTubeku.
Tak. Tak, dokładnie.
Tak samo zapraszam na Twitcha Kamila.
Tak, dokładnie.
Warto zaprosić.
No tak przy okazji to teraz live leci.
O, właśnie teraz gramy w trakcie live'a Kamila, także warto zobaczyć.
<laughs> Także
Często się pojawiam u ciebie na kanale. A no niby ten odcinek wlatuje w momencie, kiedy ja powoli wracam do regularnego streamowania, ale nigdy nic nie wiadomo, więc warto też obczaić po prostu kanały ludzi, u których gram, prawda? Wiesz, jak jest.
dokładnie.
Dobra, ja w ogóle mam kałacha nowego, stary, na 11 poziomie.
Tak? No to nie.
AK-47,
A ty poczekaj, który ty masz poziom?
3011 już.
11, no widzę tutaj, dobra.
Kalasznikow, aż se załadujemy tutaj kalasza. Zobaczymy, jak to będzie się sprawiło.
Ja AUG podniosłem, ale AUG widzę będzie do kosza, bo jest dość słaby. Z 13 poziomu, także Od razu do kosza będzie do sprzedania, jak znalazł.
Ja sobie tam magazynek pewnie powiększę, standardowo. Pojemność magazynka sobie zwiększę. Podwieszenie, czy ja mam coś ciekawego? Nie, laser to nie. Tłumik sobie mogę ustawić chyba do kałasza.
Mhm. Pamiętaj, że jak założysz sobie na jedną broń którąś, to później, żeby użyć, to musisz zdjąć, nie?
No tak, to nie mogę jej
Taśmę.
Tak, no to ja tak zdejmuję, no to spokojnie, akurat to wiem.
Także
Zobaczymy, jak to będzie strzelać teraz. Tylko czemu nie mogę tłumika założyć?
no ja sobie, no nie wiem, może jest na pewno do tej broni?
O, już mam.
Masz, no.
Tak, już mam. Ale poczekaj, zobaczymy, jak to prezentuje się.
A co ty masz? Co to za broń jest?
AK-47.
A to ja mam taką samą w tym momencie. Tylko ja mam z holografem, a ty masz z lunetką chyba. Tak.
Ale ono tak nieznacznie się powiększa, także spoko. O, mamy przed nami wrogów w ogóle.
No są. A tam jakiś jest mocniejszy gościu. A ja przeładuję ze snajpy może.
Dobrze bije ten kałaszek, powiem ci szczerze.
No. Tylko trochę, powiem ci, że do poprzedniej mojej broni jest trochę odrzut taki większy. Kwestia przyzwyczajenia.
Tak, ale to nam. Odrzutu można się nauczyć bez problemu w takich grach.
Agent, there are some cleaners menacing some people.
No tak.
We need you to intervene. I'll do some creative visualizations in the meanwhile as a form of remote support.
Przeładuj sobie od razu, jak masz tak mało.
A poczekaj, bo jest jakiś ratunek cywilów po lewej, dawaj. Ratunek cywilów masz, dobra.
No to przy okazji możemy zrobić. Dobra, ten wybuchnie.
Dobra, jeden leży ze snajperki zdjęty.
No jeszcze jeden został.
Obity trochę. Dobra, nice.
Dobra. Wszyscy chyba wszyscy. A nie, jeszcze mamy tam.
Zabezpieczyli obszar, ale to.
Ja sobie pozbieram, tu mi coś powypadało. Kilka rzeczy. Dobra.
Pytanie, jak tu wejść? Mam jakieś skrzynki w ogóle. O, są torby do ten.
Co? A no rzeczywiście. A bo mi wypada, to jest fajne, że jak ty otwierasz, to mi chyba wypada zawsze. A tędy się nie da?
You're an inspiration to us all.
Tu jest jakieś wejście.
Jak tu mam wejść, ty?
Tu jest jakieś wejście do tego, a ty górą się wchodzi.
We can't risk anything happening to that power plant.
Ja idę tu zobaczyć, co tu jest.
A że jestem ciekawy.
Ty, bo może to jest, może trzeba górą wejść i otworzyć im. Chyba ta. Ta, otwórz bramę, no. Czyli tak jak mówiłem.
Dobra.
Good job there. Always nice to see a friendly face.
Już zrobiliśmy... Oni mają wrogów.
Shit, we got company!
Ty, ale on przeszedł, zanim jeszcze się brama otworzyła, to on przeszedł przez ten.
Podchodzą do mnie.
No, ja bym się cofał. A, tu jeszcze sobie granat mi rzucił. Dobra. Jeszcze jeden.
Tak. Uratuj cywilów teraz. O Jezus, trochę tej roboty jest.
No.
Things might have gone very different.
Tu mi wypadało? Tak, to wypadało.
A miała to być szybciutka misja.
No, ale przypadkiem się zdarzyło. A tu uratuj cywilów to chyba otworzyć im ten.
Tak, to już pewnie tak.
I chyba będzie koniec misji. Tak.
Nice.
Great job, Agent.
Thanks for the assist.
I jest.
Dobra, to co, idziemy
No way we could...
A, idziemy w końcu do naszej <laughs> misji, która będzie główną misją odcinka.
w końcu do tego Michaela. No spoko, swoją drogą mam lepsze rękawiczki, także zawsze to 2 punkty więcej pancerza. I nawet kaburę mam lepszą o 7 punktów, także...
Mhm. No, mi takiego nic nie wypadło. Jakieś tam mi ubranie wypadło, ale to ubranie, które nie jest tylko wyglądowo.
No teraz mam w ogóle możliwe najlepsze bronie w ekwipunku, jeśli chodzi o damage. Jest karabin automatyczny, snajperka, znaczy się, przed nami wrogowie.
Mhm.
Ty, dobra ta snajpa jest na ten. <laughs> Kilka strzałów i ten, i leży.
Jeszcze coś przed nami jest.
Ta jest, gościu się tam... O, rzucił granat, ale go wytrąciliśmy.
No i po kłopocie.
Dobra.
No, amunicja zawsze się przyda.
Amunicja tu jest? A, kamizelka mi tu wypadła. O.
Dobra, dawaj na tą misję, bo my ich nigdy nie zrobimy.
No, bo w końcu nie dojdziemy. <laughs>
JTF dispatch to all officers. Keyhole satellite imagery is showing unusual heat bloom at the Sarah quarantine zone on West 36th. Lab techs think it could be a mutation in the virus. Requesting hazmat team for scans of the area.
Ciekawe, jak to będzie wyglądać ta misja.
Mhm.
Aż jestem ciekawy.
No ciekawe, zobaczymy.
Świetna sprawa, 37 pestek w kałachu mam.
To... Ja mam 30 tylko, ale mnie mam chyba magazyn... Tak, bo mam magazynek powiększony, ten założony w innej broni chyba.
Okej.
A ten mam chyba na szybsze przeładowanie albo coś takiego.
Ja mam szybsze przeładowanie, mam snajperce właśnie. O, przed nami wrogowie. Podchodzą do mnie, ej, ja mam problemy trochę.
Z tamtej strony, czekaj, bo ja tu mam jednego gościa.
Dobra, już leżą. Podeszli do mnie tak agresywnie, tak, wszyscy są.
Wszyscy są? Mhm, dobra.
If you hadn't showed up, things might have gone very different. Couldn't have done it without you.
O, tu jest? A, to jest nasz, tak. Tak.
Tak. Przydałby się jakieś uzupełnienie, ale okej.
You're an inspiration now.
No, rzeczywiście, ty połowa tego jest. Połowa ammo mi już zniknęła.
Dobra, jak my musimy tam, jak my mamy tam wejść w ogóle?
Nice job.
You look a little tired.
To jest na górze, stary, ty.
I'm not the danger.
Gdzie to jest?
W tym budynku.
Nie wiem, to...
Ty może jest... O, tu jest echo, ten, nie echo, tylko...
O, widzisz? Widzisz, mamy to.
Mhm.
Coś tu jest.
Dodaj obszar.
Wykryto ślad agenta, okej. Analiza danych.
I zadany.
On, czemu nas cofa?
Cofanie do góry chyba. Do góry mamy lupę.
A nie, ale mam tutaj wykryto ślad agenta jakiegoś. Aha, okej.
A, bo tam jest ten.
Rzeczywiście.
A tutaj masz lupę na górze. Tylko pytanie, czy... Nie, chyba do góry całkiem. Bo tu chyba tych drzwi... Tak, tu się nie da... Tu się da wejść.
Mam jakiś tutaj Mam lokalizowanie kolejnego agenta, ty. Aha, to jest jakaś teczka, dobra.
Masz?
Aha, to jest jakiś inny agent, dobra. Whatever.
Dobra, ja tu dochodzę.
Echo mamy tutaj gdzieś, czy to u ciebie? A jest tu echo, echo jest.
Poczekaj, bo jestem trochę na dole, poczekaj.
Mhm.
Już idę, już idę do ciebie.
Czyli tutaj będzie pewnie jakiś ten, jakaś konstrukcja.
Sekundka. Dobra, jestem na tym echo.
Tu sobie weź z tego jeszcze i możemy odpalać echo.
O to już. Dobra, włączam echo.
Mhm.
Michael Dufresne.
No tutaj się działo przy kuchni.
Look, I don't usually carry that kind of stuff.
O!
Come on. We got water, we got food, we got batteries.
Mamy drugą część odblokowaną.
Mhm.
You bring me the stuff, it's all yours.
Okay, fine. Just meet me at the usual spot on West 39th.
Okej, jakieś zachodnia 39. To chyba w sumie tyle. Dobra.
No tak. Dobra, tu mamy chyba, a tu jest coś jeszcze.
W sumie szafy z itemami niebieskimi.
Szafka. O, buty.
Ja w ogóle mam chyba czapkę z pomponem, muszę sobie obczaić, jak to wygląda, ty. Mam czapkę z pomponem.
A na ten, ty, na zimę była taka czapka, pamiętam. Taka czapka Mikołaja jakby. Tylko ona chyba tylko na zimę była, mi się wydaje.
A, to ja mam taką zwykłą czapkę zimową i zwykłą czapkę z pomponem. To nie, traperska zostaje ulubiona. Spodnie mam jakieś inne. O, spodnie turystyczne w sumie fajnie wyglądają. I jakiś szalik mam.
No ja sobie popatrzyłem wcześniej, ale tak w sumie nie zmieniam chyba wyglądu. Dobra, tu mamy... Czyli co, w sumie...
Czyli co, idziemy na drugą część.
No chyba tak, bo tu mamy poogarniane. Tu chyba się już nie da nic pootwierać, bo wszystkie te drzwi widzę są pozamykane. Tu jest jakiś... O, tu jest jeszcze jakieś coś. A, analizowanie śladów.
Teraz pytanie. A właśnie, tego agenta znalazłem chyba. Dobra. I teraz co?
A czekaj, a tu coś jeszcze jest.
Something ain't right. The billboards. They keep
Dobra, mam następną misję w ogóle, tego Dufrane'a. Także czekam na ciebie na dole.
Co tu się dzieje? Jakieś coś. Słychać dźwięki. No dobra, to schodzę. Czekaj, gdzie te schody są? Tu. Dobra. Dobra, jestem.
No to lecimy.
Ningún acto de bondad es despreciado, sin importar lo pequeño que sea.
O.
O, mamy wrogów przed sobą.
Chyba Polaków chyba też można spotkać tak w ogóle tutaj.
A tak, ale to jest chyba był Meksykanin jakiś tam.
Leżą. Dobra, szybko poszło.
Szybka akcja dwóch tylko.
Ale ten kałasz... Nie, mamy dwóch jeszcze kolejnych.
Gdzie mamy? A, więcej jest, dobra. Dobra, to co? 3, 2, 1.
Dobra, jeden zdjęty. Dobra, drugi wybuchnie.
Dobra, jeden jest ten, tamten nie.
Wszyscy leżą. Szybko poszło.
Dobra.
Sprawnie.
Tak, tak. Tam mamy swoich już.
A, będziemy musieli zejść pod ziemię chyba. Widzisz?
Możliwe.
Dane z chmury, poczekaj, mamy dane z chmury, dane z podsłuchów. Coś analiza jakaś jest, ciekawa, zobaczymy. Rekonstrukcja zakończona, co to? Włącz echo, oho.
Włącz echo. No.
Think I heard something.
Czyściciele tu są.
Did you check the cars?
Mhm.
Samuel Watts.
Not yet. I'll get there.
Unit 4, Unit 4, we need you back at base.
Jakieś...
Stat.
Roger, on our way. We're moving out!
Darrell Hikes. Nie znam gościa. Aktualny status nieznany. Tożsamość nieznana. A tutaj coś mamy jeszcze na początku. A tutaj jest...
Tu jest właśnie to zbadaj.
Hey, fresh blueprints here. The snow's too thin to follow. Keep your eyes open.
Oho!
Aha. O.
Jakieś ślady butów. Wiem, o co chodzi.
Dobra.
Dobra. Chyba zebraliśmy.
Mhm. Czyli wszystko.
Nie, poczekaj, nie.
A zaraz, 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 czekaj, czekaj, tutaj coś było. A nie, śmieciarka, dobra.
No ale poczekaj, bo nie możemy dalej przejść, co nie? Czy coś musi być do znalezienia jeszcze? Sprawdź echo, jeszcze nie sprawdziliśmy do końca.
Tu jest, tu jest, tu jest, zbadaj, przy samochodzie.
Yo, you gotta bring some IV bags too.
Michael Dufresne jest.
Gdzie jest Michael Dufresne, no?
Shh, shh. Just shut up and listen. I can't deal here. Garden North Station, near the 8th Street exit. I'll meet you there.
W samochodzie jest koleś.
Mhm.
No okej, chyba tyle.
Dobra. Czekaj, tu jest Samuel. Ten był? Był chyba.
Tak, tak. Ale poczekaj, bo...
Czekaj, co jeszcze? Coś tu było?
Ale nic nie widać, to chyba mamy odblokowaną trzecią misję. Tylko jak teraz wyjść z echo?
Chyba tak, no to poza obszar. No dobra, jest ta misja, pojawiła się.
Active Echo Beacon detected.
Dane z chmury, a to, no dobra, to jest echo.
Rekonstrukcja zakończona.
No ale to było już.
Aha, no tak, bo to już żeśmy zrobili.
Mam kolejną. Michael Dufresne, część trzecia jest.
Jest, to oznaczaj i lecimy.
A, musimy iść na podziemia. Dobra, wszystko już jasne, jasne. A tu będziemy mieć chyba towarzystwo, z tego co widzę.
No, tu może być ładnie. A tu już mieliśmy chyba jakąś misję w tym metro do...
Także uważaj. O, poczekaj, dużo wrogów.
Tutaj obszar, no. No, jest tu.
14? Aha, bo nad nami jest dużo, ty. A tam jest tam po lewej są.
A to no, po lewej tam ci są widoczni, dobra, możemy.
Dobra, 3, 2, 1.
Dobra.
Możliwe, że będą nas z góry jeszcze bić, wiesz, o co chodzi.
Tak, bardzo możliwe, ale zobaczymy.
Bobby, I got through. Got someone at the press office.
Na razie jest...
What'd they say?
Nie dochodzą tam ci? Nie, chyba nie.
They said they don't know, but the home games are canceled indefinitely and the airports are shut, so no one's traveling.
Co to jest telefon?
I mean, the whole league's closed down.
No to jakiś hokej.
They can't just not play.
I know. The whole world.
Poczekaj, dobra, co musimy robić dalej? Musimy zbadać obszar.
Badaj obszar. Tylko gdzie jest ta lupka? Nie, ja nie widzę. A tu kogoś... A są wrogowie tutaj, następni.
Worried about the JTF? They owe us.
No co, trzeba ich schować, bo nie ma się czym schować za bardzo. Dobra, trzeba.
Dobra, musimy iść chyba dalej.
Dużo ich tam jest? Jednego widzę oznaczonego.
No z 5. Idziesz?
No i te.
Bo oni są tak ładnie w kolejce, że im rzucę granat.
No dawaj.
Dobra, leżą.
Wszyscy? Wszyscy chyba.
Znaczy, z korytarza coś idzie chyba. Nie, wszyscy. Co mamy do jasnej cholery tu zbadać?
Wszyscy, no.
Nie rozumiem tego kompletnie.
Możliwe, czekaj.
Mam jakąś zieloną rzecz do wzięcia.
Czyżby tu gdzieś... A czekaj, 10 metrów, 6 metrów. Tym, a może... A nie u góry, albo na dół jeszcze? Ty, może na dół trzeba zejść gdzieś.
Nie no, zbadaj obszar, poczekaj. To jest gdzieś blisko.
Zbadaj obszar, ale co to? Jakieś echo by tu było? Czy coś? Tu się oddalamy, czyli to jest gdzieś...
O! Przybliżam się. Tak.
No, 4 metry, tutaj jest.
O, o.
Echo, tu jest, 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 tutaj.
Masz echo? Dobra, nice.
No, analiza. Dobra, włączamy.
Oj, mamy tutaj naszego Michaela Dufrane'a.
Get off me! I gave you what you want. Yeah, and we need a doctor, too.
Aha, czyli go porwali.
I'm not a doctor! I'm a goddamn nurse!
You got him? We're at the clinic already.
Tutaj mamy następny ślad.
We're gonna bring him up now.
Zbadaj.
We got him! He's coming up! Okay, get him over here. Come on!
Dobra, czyli dalej. Nie, no tu wyszliśmy.
Nie, poczekaj, mamy następną część misji, widzisz?
Readings indicate an echo nearby.
Aha, no tak, bo jest, no właśnie, tu jest chyba oznaczone, tak?
To jest...
Czy nie?
Mamy część czwartą, misja poboczna, ale jest tutaj eko w pobliżu.
Zaginiona część czwarta, no jest, czekaj.
Ale to chyba nie to samo, co? Mamy...
Nie, to chyba, a to nie tamto było?
A nie, to ślad agenta. Dobra, przed nami są wrogowie w ogóle.
No są, a tu ich jest.
7 wrogów jeszcze po prawej dużo jest.
To ja bym może to obszedł tam. Chodź może z tej strony.
Nie no, dawaj, nawalamy się. Jak chcesz, to dobra.
I tutaj, i stąd, bo tam będziemy mieli tych sobie załatwimy.
Ale... Dobra, okej.
W miarę.
Dobra, strzelamy. 3, 4. O nie, mamy też plecy, ty. Oj, oj, oj. Mamy plecy.
A, bo tu już jest ta misja chyba. A uruchomiłem ten. Z leczenia powinno być coś.
Dobra, zbadany obszar.
Dobra, teraz, czyli tamci...
O, mamy Michaela Dufrane'a po prostu. Nice.
Tak.
Będzie końcówka misji chyba.
Chyba tak.
Nie szukamy chłopa.
Czekaj, tu jeszcze mi coś leży.
On gdzieś w budynku pewnie jest.
A nie, to chyba...
Się da przejść? Nie.
Pytanie, gdzie on jest?
Nie wiem, czy w tym, bo tu jest może któreś wejście.
Tu jest jakiś korytarz.
Z którejś strony.
O, mam.
Masz? Czasem są na zewnątrz
Oh, thank God.
Jest.
I knew Kandor would send someone to get me out of this shithole.
wejścia, albo gdzieś schowane pod tym.
I owe you one.
Good to know Michael survived.
Nice.
Opportunists always do, don't they? Your friend Lau says she'll send an escort for him, which is good because we're gonna have to keep an eye on him from now on. Just don't ask me to do it personally. I don't want to be anywhere near him.
No i pięknie.
No i jest zaliczone.
Dobra. No to co, Kamil, kończymy w ten sposób chyba odcinek, wracamy do głównej bazy i kończymy odcinek standardowo?
No chyba tak. Udało się porobić misję. Nawet nie spodziewałem się, że 4 części były, a tu jednak.
Także mamy wszystkie części.
No, takie misje nawet przyjemne, nie?
No.
Nie, nie, że takie jakieś...
Tak,
Dobra, czyli tak do głównej bazy.
zawsze coś fajnego.
Agent, there's something back here for you. I can only say that regardless of how it may appear on the physical plane, this is surely a manifestation of your own conscious positivity.
Jest. Jestem.
Karma, Agent. Karma.
Dobra, także co, dzięki Kamil za odcinek w takim razie. Widzimy się pewnie w następnym odcinku, jak się uda.
Dokładnie, dzięki również. Fajnie misję się udało porobić, także trochę pobocznych i trochę powiedzmy tytułowych <laughs> odcinka, także
Także no, jak chcecie właśnie obejrzeć perspektywę Kamila, jak ratował Michaela Dufrane'a, to zapraszam na jego kanał. Też na jego Twitcha i co? No i chyba tyle,
dokładnie.
Także tak.
Także co, no standardowa perspektywa Stilosza u niego na kanale, na YouTubie. Zapraszam również na Twitcha. No i co? I mamy ogarnięte.
Tak, dokładnie. No to super. No to ja w takim razie dziękuję za odcinek. Sprawdzajcie oferty, wiadomo, sponsorów w linku w opisie i co? Widzimy się w następnym odcinku.
Dokładnie.
Tak, dokładnie. Widzimy się w następnym odcinku. Sprawdzajcie opis, zostawcie suba, lajka, komentarz, udostępniajcie, dajcie znać, czy wam się podoba. Dzięki za obecność i widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Siemaneczko, miłego oglądania.